Muszę się jakoś zemścić na tej grupce. I tym bardziej na Oli i Michale, ale w sumie też Elli. Zadzwonię do Melli? Może mi podstawi jakiś pomysł na zemstę? No hej Mela, dasz mi jakiś pomysł na zemstę w tej grupce, co ci przesłałam.
No okej, mogę ci dać konto na kilka dni, bo dobrze znam Olę i Elę. Ale pamiętaj, nie wydasz ani jednego Robuxa, okej? Bo kupowałam 193K Robux naft na awatara. Nie wydawaj, okej?
No okay girl.
Natasza dostaje konto od Melli.
Ej, ale fajnie wyglądam, ale nie kłamała z tymi robuxami, pewnie liczyła te robuxy, więc już idę na grupkę. Hej śmieciarze, znaczy ludzie.
Hej?
Ej, Ela, chodź na priv.
No co chciałeś?
No muszę ci coś powiedzieć. Zakochałem się w tobie od pierwszego wejrzenia.
Aha! No to chodźmy na grupę to ogłosić.
Hej, musimy z Elą wam coś powiedzieć.
Jesteśmy od teraz parą.
Go na.
Melcia Slay 19 opuściła grupę.
Pewnie była w tobie zakochana XD.
Mela, plan nie wypalił.
Co? Odkryli twoją tożsamość?
Nie, jest gorzej, mój nowy crush jest teraz z Elą. A on był taki hot.
Mela włącza kamerkę.
No muszę ci coś akurat powiedzieć. Na pewno cię to zszokuje.
Ja to tak naprawdę, Ela.
Co? Nienawidzę cię, złodziejko chłopaków. Rozłącza się i rzuca telefonem.